W Zakopanem powstał pomysł, aby uczyć młodzieży w szkołach o górach. Jak się okazało, znaczna część młodzieży rzadko chodzi po górach, a ich wiedza o Tatrach jest niewielka. Poprosiliśmy o wypowiedź pomysłodawcę takich lekcji w szkołach Marka Donatowicza, radnego Zakopanego oraz dyrektora pierwszego liceum ogólnokształcącego w Zakopanem.
Chcemy połączyć kulturę ze sportem i turystyką. Chcemy zaproponować szkołom, dyrektorom szkół, oczywiście po pewnych konsultacjach i rozmowach ze szkołami, taki projekt, który połączy te dwie sfery. Kultura, sport, turystyka, turystyka, sport. Ta propozycja ma być skierowana do wszystkich uczniów, od, od najmłodszych począwszy poprzez gimnazja i szkoły średnie, tak aby uczniowie naszych szkół zwiedzali miejsca kulturalne i chodzili po górach. No z doświadczenia wiemy, że bardzo często młodzież z innych miejsc, miast Polski lepiej zna góry i miejsca właśnie te, które warto odwiedzić, od naszej młodzieży. Nie chcę przez to powiedzieć, że zakopiańska młodzież w ogóle nie chodzi w góry, bo to byłoby, to byłoby przesadne. Chodzą i wiem, że chodzą, ale chcemy, żeby to było w ramach pewnego takiego uporządkowanego projektu. Będziemy to konsultować, będziemy nad tym, nad tym pracować, w porozumieniu oczywiście ze środowiskiem przewodników. Chcę tu podkreślić, że mamy bardzo wielu przewodników, wspaniałych przewodników zakopiańskich z niesamowitą wiedzą, którzy w trakcie wycieczek przekazują młodzieży taką wiedzę też nie tylko turystyczną, ogólną, i historia Tatr, i topografia. Wydaje mi się, że warto ich wykorzystać i warto skorzystać z tego, co oni potrafią zrobić. Tak, ja chcę podkreślić, że to nie ma być, to nie może być przymus. Chcemy, żeby to wypracować wspólnie z nauczycielami, z, z dyrektorami szkół, właśnie jak powiedziałem, z środowiskiem yy, przewodników, żeby to był jakiś wspólny pomysł. I ja nie chcę tego robić na siłę. To ma być taka właśnie dobrowolna sprawa, tym bardziej, że dotyczy tak delikatnych sfer, jak kultura, jak, jak turystyka, że to ma być przyjemne z pożytecznym.
Udało nam się również porozmawiać z młodzieżą szkolną, jak często chodzą po górach oraz czy chcieliby na takie lekcje uczęszczać.
Czasem zdarza, czasem zdarza się chodzić, ale
Ile w tym roku razy byłeś w górach?
trzy razy.
Trzy razy. A wy?
Ja nie wędruję tak często. <laughs> Jak byłem mniejszy, to tak, ale teraz już nie.
Ostatnio byłem trzy lata temu.
Czyli przyznacie, że wiedza uczniów zakopiańskich nie jest być może zbyt potężna, jeśli chodzi o szl- tatrzańskie szlaki?
Nie jest, nie jest.
Przykro, przykrością musimy to stwierdzić.
Jestem przekonany, Jestem, jestem przekonany, że jakby pan pokazał jakiemuś uczniowi zdjęcie Tatr, to by nie rozpoznał żadnej góry, oprócz Giewontu, prawda, Kasprowego i tych podstawowych.
A jak myślicie na taki pomysł, jakby było wprowadzone, czyli dla naszych uczniów zakopiańskich wycieczki, czyli godzina, data, idziecie, macie wszystko zapewnione, dojazd, wyżywienie i tak dalej.
Myślę, żeby było dużo chętnych. Myślę, żeby było dużo chętnych.
No ja bym poszedł na przykład.
Okazuje się, że ci, którzy mają najbliżej do gór, często o nich zapominają. Czy zatem nieobowiązkowe lekcje w terenie będą cieszyły się zainteresowaniem i czy dojdą do skutku?